Prawdziwy piec kaflowy bije na głowę wszystkie kominki. Prawdziwy piec kaflowy jest najlepszy na świecie. Daje najpiękniejsze ciepło, najzdrowsze dla człowieka. Żadna pompa ciepła, ani żadna energia z wiatraków nie jest tak pozytywna jak z takiego pieca kaflowego. O, tutaj są koreczki wstawione. Został oczyszczony ten piec, bo kiedyś czyszczeniem pieców kaflowych wcale nie zajmował się zdun, tylko to robił każdy kominiarz, bo kominiarz wiedział o tym, że komin zaczyna się tutaj w drzwiczkach, a kończy się tam daleko na dachu. Ale dzisiaj młodzież kominiarska mówi, że nie wie, a młodzież kominiarska powinna wiedzieć, bo te piece kochane kaflowe, to one będą jeszcze długo w Polsce, bo są niezastąpione. I przecież nikt nie jest taki niepoważny, że będzie porządny piec wyrzucał na śmietnik, bo mu tam jakiś urzędnik każe, który ma zapalenie wyobraźni. Więc kochani młodzi kominiarze, bierzcie się za naukę, żebyście potrafili pomagać ludziom, jak te piece będzie trzeba kiedyś czyścić, w którym miejscu te korki, rozetki założyć. Bo tak jak mówię, piece kaflowe jeszcze będą bardzo długo chodziły. Pięknie dziękuję i serdecznie pozdrawiam.